To jest rzeczywiście największe wyzwanie dla naukowca. Powiedzieć wykład, wygłosić wykład, który mówi o najważniejszych problemach nauki, ale w sposób zrozumiały dla 7- czy 10-latków.
Wygląda na to, że nie muszę przedstawiać dalej.
Z tej ogromnej chmury, która na początku była w tym miejscu, w którym teraz jest Układ Słoneczny, przeważająca większość tej chmury posklejała się w nasze Słońce. Nasze Słońce jest zbudowane z bardzo lekkich pierwiastków. Cięższe pierwiastki formują planety.
A jeżeli na przykład taka gwiazda wybucha, no to jaka ona ma rażenie?
Spore, muszę Ci powiedzieć, że spore. W kronikach starych chińskich jest taka informacja, że na nocnym niebie, na dziennym niebie pojawiły się dwa słońca. Okazało się, że rzeczywiście wtedy wybuchła gwiazda supernowa. Czarna dziura zwykle jest bardzo małym obiektem, tylko jest ciężkim i gęstym, natomiast rozmiarowo jest niewielka. Taka bardzo ciężka czarna dziura znajduje się na przykład w centrum naszej galaktyki, Drogi Mlecznej, i mówi się, że czarne dziury to jest taki silnik napędzający całą galaktykę.